No siema, tęczowe świry. Mamy śniadanko, będziemy jeść. Nie wiem, czemu znowu mi się rusza, ale chyba znowu jakieś duchy straszą w moim mieszkaniu. Mamy weekend, czyli... Ojej. Czyli tylko w piątek ogarniamy pracę, a potem będziemy, nie wiem, odpoczywać. Zajmiemy się ogrodem, bo widziałam, że dużo rzeczy jest do podlania. No nic. Kacha wstała, więc my też musimy wstać. Boże, zastanawiam się, co to za małpa, to jakaś durna bajka tutaj. O, dwójeczka. Zastanawiam się, jakie dzisiaj będziemy mieli zlecenie. Troszeczkę mnie wkurza, że ona jest schludna i cały czas muszę myć wannę. No bo tak jakby oni się kąpią tyle razy dziennie, że wiecie, cały czas jest brudna. Której my zaczynamy? A, już zaczęliśmy. Uwielbiam to, że masz tą pracę i możesz się do niej w sumie spóźnić. I tak wykonujesz zlecenia, więc nie ma jakiegoś problemu. O Jezu, konik biegł. To jest takie super. Chodź, koniku, przebiegnij, pokaż się nam. O, jak super. Ale w ogóle ostatnio miałem problem z... Kolejny. Co? Dzisiaj te konie. Tu mamy jakieś zlecenie. Tak. Rozpocznij. Dobrze, ona jedzie w tym czasie, ja wam opowiem, co się stało. No, chciałem dodać po prostu film. Klasycznie wrzucam go sobie, wiecie, nadaję tytuł, nie ustawiam opisu, bo on jest z automatu ustawiony, ale ja... Nie to, nie to i nie to. Wracając, bo oczywiście znowu uciekłem. Wiecie, wszystko ustawiam, wrzucam i tak dalej. I okazuje się nagle, że ja łamię jakieś prawa autorskie. I takie, co się dzieje w ogóle, wiecie, nic nie wykorzystałem, żadnych jakichś, wiecie, czyichś zdjęć, jakiejś muzyki, nawet nie wiem, tak jak niektórzy czasami potrafią, bo potrafią, nie to co ja, jak to się mówi, wiecie, wykorzystać jakieś nagranie wideo innych i wiecie, jakiś super komentarz albo jakąś odzywkę, nie wiem, Claudelizę na przykład sobie wstawić, śpiewając mu swoją super piosenkę. Mam pieniądze, kiedy tylko chcę. To jest po prostu... To nie jest o mnie utwór, tak? Bo ja ich nie mam. Dobra, dokończę historię i zaczniemy budować, ale tu ciemno. No i się zastanawiam, o co chodzi i okazało się, moi drodzy, że problemem jest muzyka z trójki, bo pan, który ją zrobił, no uważa, że nie możemy jej wykorzystywać. Troszeczkę wydaje mi się to dziwne, bo nie wiem, na jakiej zasadzie współpracował z Electronic Arts czy tam Maxis w trakcie tworzenia gry, bo wydaje mi się, że warto byłoby, żeby było to tak jak macie w czwórce, w dwójce, tak? Że jak ja wstawię z tą muzyką, to się nic nigdy nie działo, tak? Zapomniałem po prostu, ogólnie wyłączam muzykę w grze, bo jak wiecie, wycinam czasami jakiś wdech, to macie taką dziwną spację w utworach, a nie o to przecież chodzi i nie mogę teraz zapalić światła, wyobraźcie sobie.
Więc zazwyczaj jest ona wyłączona, chyba że mamy live, no to wtedy mam ją włączoną, ale teraz już wiem, że jeżeli kiedykolwiek zrobię live z trójki, no to wiecie, no nie ma opcji, nie? Bo nie chciało się dodać. No i musiałam jeszcze raz obrobić film, usunąć muzykę z tych fragmentów i wrzucić jeszcze raz. No i było na tyle, dlatego tutaj nie ma muzyki, nie ma nic. O, to jest gwizdek świr w ogóle. <laughs> Dobrze, to czytamy, co mamy zrobić. Mamy zrobić pralnię. Mamy zrobić pralnię, mamy być pralka, suszarka, rzeźba. Boże, po co rzeźba w pralni? Telewizor i dywan. Aha, tutaj nie, bo myślałem, że może tutaj, ale tu macie auta. Tu nie macie... W ogóle jak wy wchodzicie do tego domu? Bo nie rozumiem za bardzo. Gdzie jest główne wejście do tego domu? Zobaczmy. Chyba tutaj, co? Tak, tutaj. Chociaż to jest tak ładniej, bo jest taka altanka. Tutaj, nie? O, teraz ładnie widać. Tu się fajnie wchodzi. Nie wiem, dlaczego tak to zbudowali, ale okej, no chyba, że... A, to wtedy ma większy sens w takim wypadku, że się schodzi tu na dół. To jest jakiś cmentarz w ogóle. No dla ćwierów to jest normalne, nie? Dobra, macie tu wolne jakieś pomieszczenie. Ej, tu macie wolne całe pomieszczenie w ogóle, strych. Ile pomieszczeń wolnych? To może gdzieś u góry, co? Skoro tu jest takie wolne pomieszczenie, to może zrobię tutaj im tą pralnię i tyle. Nie wiem, czy to w łazience jest. Tak jest. Więc tak, no na pewno pralka i tak dalej, więc ja sobie to wszystko zrobię i zaraz wrócę do was. Okej, zakończyliśmy. <laughs> Zrobiłem zieloną pralnię. Uwielbiam to, że tak niszczę tym ludziom życie. Ale już nie dałem tak dużo aż tej zieleni. Aha, oglądasz sobie telewizor. Ble, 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 ble. No ale ja już nie chcę budować, no to o co chodzi? O Jezu, już nie umiem obsługiwać tej gry. Może potrącę ci z wypłaty. No dobra, daj żyć, papo. No dobra, ale zakończyliśmy. No to zaproś, oglądaj? A dobra, trzeba kliknąć na podłogę, dobra. Zakończyliśmy, ale ładny kotek.
Brownie, the glass, Chevel Pipsy, Zoma.
Patrzcie, jaka kicia. No szybciej, chcemy oddać ten zielony pokój. <laughs> O Boże, że nie wiem, że ludzie ją polecają mnie. W takich sytuacjach, że to jest strasznie. Boże, teraz weź go znać w tym domu. O jest. Idź. No i co? Idziesz do niego? Powiedz klientowi, że renowacja jest gotowa. No to chodź tu szybko. Jezu, ile łażenia. Dobra, idziecie do góry, to my też idziemy do góry. Cyk. Ciekawe co powie, jak cię zobaczy. No ja bym był nieźle wkurzony. Ej, chyba mi się nie podoba. Pierwszy raz coś nam nie wyjdzie. Gdzie my jesteśmy? Aha, czekamy tutaj. Coś jest nie tak. Coś tak czuję, wiecie? Ale bez sensu jest z tym zdjęciem. Dobra, C. Udawajmy, że to nasze.
Oczywiście ja zamknąłem, więc już tego nie zobaczę, ale pisał, że ogólnie jest zadowolony, więc spoko. A doświadczenie zawodowe nam skończyło. Mamy pracę jeszcze do 18, ale już mi się dzisiaj nie chce. Wracamy do domu. No, akurat powracali ze szkoły, więc jest super. Dobra, moja droga, a ty mogłabyś się zająć tym ogrodem, no bo tutaj wszystko jest jakieś takie suche i niedopieszczone. No, zbieraj te pomidorsy. To trochę potrwa, więc ty sobie to rób. A my dzisiaj pójdziemy trochę zdobywać jakichś znajomych, czy tam przyjaciół, no bo bez przesady. Dobra, weź daj spokój z tymi lekcjami. Weź zadzwoń do tego twojego ziomka. No umów się, ale to nie będzie randka, tylko wiecie. Wybierz cel. No może idźcie na basen. Nie muszę się przejmować, bo nie mam 4 pór roku, więc tu zawsze jest spoko pogoda na wszystko. Dobra, spotkajmy się na miejscu. No to lecimy. Nie wiem, czemu mamy wybrany strój na basen, ale chyba tak. No zobaczymy. <laughs> Najwyżej będzie jak wyglądał jak idiota. Weź stwórz z nim grupę. Żebym mógł, wiecie, klikać, żeby coś robili razem, nie? Boże, oni tu toną? Ja nie chcę, żeby ktoś umarł. A nie, on chyba coś tam, że na czas czy coś. Nie, dobra, wybrałem strój kąpielowy, bo on... No pewnie zauważyliście, że ma obsesję na punkcie czerwieni. No zobaczymy, jak wygląda nasz kolega. No nie zobaczymy teraz za dużo. No trudno się mówi. Możemy coś z nim robić? A coś było bez dechu. O. O, on już polazł. O, teraz możemy zobaczyć, czy jest gruby. Właśnie poszedł popływać. Nie, spoko wygląda. Nie mówcie, że to jest tak, że oni nie mogą gadać jak jedzą. I jak on zęby wyszczerzył. O, masakra. Aż dziwnie to wyglądało. No za to trójka jest taka brzydka. I jakie opóźnienie Mateusz z tym śmiechem. On chyba nie ma do nas dobrych jakichś tych. Masz takie żółte odrosty. Jednak jest brzydki. Nie wiem, czy im się dobrze ze sobą gada, bo robią bardzo straszne miny. Ten ma jakiś tik nerwowy nogą, ten też. O co chodzi w ogóle? Wyraź potrzeby ćwiczeń, zapytaj o karierę. No, zapytaj, może gdzieś pracuje. Ale chciałeś w ogóle pracować, no właśnie. To może ci wybierzemy dzisiaj pracę. Plotki, nie plotki, a to może już z nim takie flirty czy coś? Nie ma takiej opcji. Czy wie, że Danuta? Nie, nie wiem. Nie ma romantycznych. A spróbuj poflirtować z nim. <laughs> Pochwal wysportowanie.
Dummy hard to want.
O, mi nikt nie może tego powiedzieć.
Jak ja chciałem tego mówić? Alwin? Bo ma tak dziwne imię. Jest arogancki. No, po tych minach to widać, że taki jest. Nawet tu na tej miniaturce jest jakiś taki nie za bardzo. A idzie dać buzi? Masaż? Pierwszy pocałunek. O, proszę bardzo. W Polsce by się tego tak nie zrobili, no bo sami by was zabili. O Jezu, jaka miłość romantyczna. Zostań. Wyznaj zauroczenie. A co tam? Ale nie mam, żeby został chłopakiem czy coś? Chyba że to już jest zauroczony. No dobra. Romantyczny. Zaproponuj stały związek, ale dziwnie jest to nazwane. Boże. Jak nie w Simsach zupełnie. Zatrzyma nas policja? Trudno się mówi, Jezus Maria. Obściskuj się. <laughs> Zalotny dowcip. Ja pomyślałam w głowie żałosny. <laughs> Tak może też być. O, zobacz, homofobka. <laughs> Jednak w Simsach też są takie akcje. Chyba że chodziło o to, że się obściskują. Jezu, myślałam, że idzie do nas ten Janusz. Janusz, idź do domu. Dokładnie, spadaj stąd. Jaki wredny. O, buzi, buzi, obściskuj się dalej. Ja będę tak długo, aż policja nas zabierze. No nie wiem, pocałuj go, może jeszcze go podtrzymać za ręce. Tato lekcja odrabia, o Boże. Złapałabym ją policję, to powiedziała, nie, ja to tylko lekcja, ja tylko lekcję tu odrabiam. Nic złego nie... A to nie jest posterunek policji czasami? Nie. Aha, jednak sam postanowiłeś, że idziesz do domu, a bo jesteś zmęczony. No dobra. No to... A ty już śpisz, mały? No nie, jeszcze nie śpi. Jeszcze trzeba zjeść. Ja się tak nim nie zajmuję, nie? Kompletnie. A bo mam tutaj długie życie, nie? Długie życie. Oczywiście nie, bo już się przestawiło. Chociaż 9 dni, 16. Nie, chyba jest długie. Bo to jest... Chociaż. Nie wiem, cały czas mi się przestawia, bo ja mam na drugim koncie Origin Simsy trójki i się okazało, że to nie wina, wiecie, sterownika, że mi się te ustawienia graficzne zmieniają, tylko tego, że przelogowuję Origina. I dzisiaj otworzyło mi się w ogóle w tak małym oknie, że musiałem znowu wszystko poustawiać. Trochę mnie to denerwuje, no ale trudno już się mówi. Szybko, stara, dawaj jedzenie, będzie jedzone. Weź miskę, weź miskę i potem w sumie dopiero możecie iść wszyscy spać. Ona jest w sumie... A, ty już jesz. No to nie będziesz drugi raz, no bez sensu, będziesz 5 razy jadł. Nie odprąż się, tylko idź spać. To moja droga też. A ty mógłbyś wyłączyć ten telewizor, bo już mnie tak wkurza to granie. Możesz iść spać. Tomek ma już prawie urodziny.
Nie, przestawiło mi się to życie. Dobra, przestawiłem, ale za każdym razem, jeżeli mam to przestawić, to jest trochę bez sensu. No właśnie, no miałem mieć 31. No dobra, będę musiał pamiętać, żeby to zawsze robić wszystko. <laughs> Nie wiedziałem, że w trójce jest tak, że to się będzie zalewało w nieskończoność. Myślałem, że wiecie, że tak jak w innych częściach będą dwie kałuże i koniec, ale tu widzę, że mi się cały dom zaleje. Ktoś do kogoś dzwoni, ale nie wiem do kogo, to o niej. Kto może do ciebie dzwonić? Odbierz ten telefon i zobacz, kto to. Nie. Dobra, stara, musisz naprawić. Bo jakby nas nie stać, żeby zatrudnić sobie kogoś. Tym bardziej, że zbieramy na jakieś autko w końcu, żebyśmy mieli i chciałem chłopakom komputer jakiś. I wiecie, tak, kurczę, mają jeden pokój, nie? Więc myślałem, żeby w ogóle jakieś piętro dobudować. Ale to się jeszcze okaże, czy coś z tego wyjdzie. Wtedy bym w ogóle zrobił taką dużą łazienkę, tutaj schody i na górze byłyby jeszcze dwie sypialnie po prostu. Ale to wszystko jeszcze, wiecie, w trakcie przygotowań. Bo jak zwykle ja chcę dużo budować, a moi simowie nie mają. Jak? Ja bym chciał, żebyś wytarł też kałużę, żebyś pomógł trochę tej matce, a nie, że ona tak sama wszystko robi. No nie możesz, no dobra, ale możesz to zrobić. Dobra, zobaczymy, co my tu będziemy mieli za pracę. Sprzedawca w sklepie spożywczym. Obsługa muzeum. Specjalista pogrzebowy, no. Recepcjonista. Konsultant do spraw napojów. Recepcjonista to już dobrze. Myślę, że to byłoby ok, bo nie ma tak dużo. 4 dni, 5 dni, 5, wszystko takie jest. Ale widzicie, tu nie ma za dużo pod rząd i jakoś tak 3 dni wolne, 2 dni wolne, więc to jest jeszcze ok. I jest praca w weekendy, piątek jest wolny, tutaj wiecie, od poniedziałku do piątku plus szkoła to trochę bez sensu, a tutaj jest jednak 15-18, więc tak bardziej do ogarnięcia mi się wydaje. W ogóle chyba na godzinę jest najwięcej? Nie. Ale nie ma więcej niż 33 na tę chwilę. No dobra, no to bierzemy to. Dobra, a ty pewnie chciałbyś wybrać się na siłownię, to wiemy. Dzisiaj zajmiemy się trochę Mateuszem. W te weekendy będziemy zajmować się właśnie dzieciakami po kolei, żeby wiecie, on pieszo tak. Rower bym mógł mu chociaż kupić. To byłoby trochę inaczej. Ale przynajmniej trochę sportu. Bo w weekendy, wiecie, nie mamy remoncików, więc możemy zająć się takimi rzeczami, nie?
A w ogóle mam do was pytanie, co myślicie, żeby Kasia sobie znalazła, wiecie, faceta nowego? Bo też się <laughs> nad tym zastanawiałem. Czy nie byłby to dobry pomysł, na przykład, żeby ona kogoś miała jednak. O, tutaj jest... O, siema. Mira i Alwi. Jakie wszyscy macie dziwne imiona, masakra. A zobaczcie, kto tu jest. No tak, bo on jest wysportowany, więc on to często będzie. Ja bym chciał, żeby trochę nasz Mateusz przepakował mimo wszystko, jest taki chudy. Nie wiem, co się dzieje z moim psem, ale jak uruchamiam mikrofon, to nagle jest taka, wiecie, totalna cisza, mimo że jest w tym samym miejscu. O, Bella. Co? Dlaczego kawaler? What? Nie wiem, o co chodzi. I wiecie, ja mało znam rzeczy z trójki, bo tak się nie zagłębiałem kompletnie w to, bo to jest chyba jakiś czas przed dwójką i jedynką, tak? Ja kompletnie nie ogarniam tutaj tych całych historii, jakie się tutaj odbywają, bo mało mnie obchodzi. Kojarzę tam Banczów na przykład, bo wiecie, u Marty to było? Tak, chyba tak. Albo jakieś takie inne postacie, ale tak nie za dużo. Czy to jest gdzieś informacja, jak my w ogóle, jeżeli chodzi o naszą tężyznę fizyczną, że tak to nazwę? Aha, nie mamy takiej informacji, czyli to ja muszę oglądać, jak ciało wygląda po prostu. On by chciał ćwiczyć aż do zmęczenia. No dobra, no nie ma problemu dla mnie. Nie. Boże, jaki głodny. No chyba nie umrzesz, co? Możesz ćwiczyć, aż się zmęczysz, więc to będzie trochę trwało. O, i to byłaby twoja taka... Aha, szczęście życiowe 30 tysięcy. Tak. Spoko pragnienie. Astronauta Agencji Badań Kosmicznych. Czyli kariera wojskowa. Ale to się wszystko fajnie składa, bo on lubi sport i tak dalej. Stara się ćwiczyć. Wojskowi, no wypada, żeby byli tacy, wiecie, ogarnięci, tacy jak amerykańscy wojskowi, nie tacy jak polscy, no sorry, ale jak widzę te takie wojska polskie, które gdzieś tam stacjonują u nas, gdzieś tam kilka razy widziałem, to tak kiepsko, ale jak kiedyś, bo w ogóle przy Toruniu kiedyś stacjonowali amerykańskie wojska i właśnie, nie wiem, w jakimś markecie czy coś spotkaliśmy z koleżanką, no to naprawdę oni mieli 2 na 2 metry, człowiek po prostu się bał obok nich stać, bo wiedział, że po prostu mogą zabić, nie? A jak tak patrzy się na polskich wojskowych, to ma się takie mech. Nie ma się wrażenia, że wiecie, że oni Nie wiem, no wydaje mi się, że ktoś, kto jednak pracuje w wojsku, to jakby był taki, wiecie, bardziej wyglądający na takiego, wiecie, fest faceta, to jakoś tak bardziej. Ale tak to słabo. Co wy robicie? Aha, matce odwaliło. Dobra, matka, nie masz się bawić, tylko ty nie wypielęgnowałeś całego ogrodu. A tutaj już nasze drzewka schną. Tym bardziej, że jeszcze to są nasze pieniążki, pamiętaj. Muszę teraz przypilnować. Ty już sikasz, tak? I się załatwiasz i wszystko robisz. Dobra. Dzieciok. Masz odrobione lekcje, bo byłoby z bańki. Bo to jest już ten. Masz, okej. Ty nie masz na pewno. To możesz jej dokończyć, bo już masz 61%. Dobra, posprzedawałem coś, ale wiem, że zaraz ona, wiecie, zerwie więcej, więc tu będzie tego sporo. Będę to na bieżąco po prostu sprzedawał. Bo z tego co widzę, to my naprawdę sporo zarobimy na tym ogrodzie, taki mały. Zepsuło się coś? No oczywiście. A wy co robicie, chłopaki? No w sumie jak zrobisz tę lekcję, to możesz pójść spać. A ty byś mógł jeszcze zjeść po prostu i też pójść spać. Ale wyłączysz telewizor jeszcze w międzyczasie. Dobra, moja droga, jak ci idzie z tym ogrodem? Bo ja widzę, że tak kiepsko, a chciałbym, żebyś dzisiaj to skończyła. <laughs> Jeszcze będziesz musiała naprawić wannę i posprzątać. Ohoho. Wiecie, niech już zerwie do końca, bo ile można? Jeszcze trzeba tu popodlewać. Tylko boję się, że zaraz powie, że jej się nie chce, nie? A to jest możliwe w Simsach. Ona chyba pójdzie po prostu spać dzisiaj na śmierdziela, nie? Dobra, stara, zostały ci jeszcze tylko te drzewka. I chciałbym, żeby się podlała, żeby nam nie poszły się. Dobra. Wiesz co? Możesz... Nie będziesz używała. Dobra, nie chcę ci się sprzątać. Głodny jesteś trochę, no to zjedz jeszcze i idź spać. Niech już dzień się skończy. Zobaczcie, matka poszła spać o 5, nie przypilnowałam. Wiecie co, skoro on już wstał, no to niech on naprawi to. Ja bym ogarnął w takim wieku. Chyba. <laughs> Nie jestem pewien, ale może, maybe. No i widzicie, naprawione. Mógłbyś jeszcze wytrzeć to. Żeby matka nie musiała za ciebie cały czas robić. Boże, jak te pomidory rosną, jak nienormalne. I znowu do zrywania.
Kto włączył telewizor? A mały już tu siedzi. Boże, ale się przestraszyłem. Naprawdę nie mogę sprzedać wszystkiego? A nie mogę pojechać do jakiegoś sklepu i tego sprzedać? Jakoś tak szło? Bar. Kup napoje? Nie. Jakiś sklep. Tu jest sklep. A mogę pojechać. Czy sprzedaj warzywa? Czy jak zerwiemy drugi raz, to wtedy. Bo teraz to mi się za bardzo nie chce. Matka, o 10 będziesz musiała wstać, bo bez przesady. Zresztą już wstawaj. Jeszcze wyczyść ten kibelek. Ogarnij się i potem możesz pojechać sprzedać te warzywa, które jeszcze zbierzesz, bo tego jest po prostu mnóstwo. A jest zbierz wszystko? No zbierz, to chyba wszystko zbierzesz, co? Ej, coś się dzieje. Bo na to, że rachunki twojej rodziny zbyt długo nie były płacone, wkrótce pojawi się komornik. O nie! Ja nie chciałem tego pana. Ale wiecie, co on zabiera? Co nam zabiera? Co nam zabierasz? Krzesło. Coś jeszcze? Czy tylko to? A gdzie są w ogóle nasze rachunki, tak jakby, bo ja nie mam pojęcia. Są gdzieś położone? No bo nigdzie nie leżą, tak? Dobra, wstawaj już z tego. Trzeba zapłacić rachunki, więc proszę iść piśku i nie odbieraj tego telefonu. Spadajcie. I zbieraj te warzywa. O Boże, ale ona będzie wykończona przez ten weekend. Dobra, dostaliśmy stypendium tygodniowe, 272, super, trzymaj tak dalej. Jak tak dalej pójdzie, to będzie bardzo mało pieniążków, ale już dzisiaj Mateusz idzie do pracy. A nie mogę kliknąć, tak? A na telefonie mogę zapłacić rachunki? Praca i oferty nie. Nie, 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 nie. Zadzwoń do Sima, usługi. To jak ja mam zapłacić rachunki, skoro one tu nigdzie nie leżą? No bo to są zdjęcia nasze, tak? A gdzie są rachunki? Boże, może ktoś się serio ma. Co ty masz? Gazetę. Dobra, gazeta to mnie nie obchodzi. Ty masz książkę. No to wiecie co, no nie mam pojęcia. Tu nigdzie nic nie leży, tu też nie. Ona nawet nie ma gdzie położyć, na tym nie ma.
Chyba że jak już był komornik i zabrał, to zabrał równowartości rachunków i może już ich nie ma? No dobra, musisz iść teraz. Wiem, że się nie najadłaś nawet, no trudno się mówi. A nie najadłaś się, tylko siku nie miałaś. Pracuj ciężko może, co? Postaraj się w ten pierwszy dzień. Ale ona długo zrywała te pomidory, masakra. Jest godzina 15, ona jest wykończona. Mateusz Daszbur właśnie po raz pierwszy przyszedł do pracy. A, to jest ten śmieszny komunikat o tych 50 latach. Zebrałaś już wszystko? Dobra. To teraz widok miasta. Gdzie jest ten sklep? Sprzedaj wszystko. 417 to nie jest mało, słuchajcie. Dobra, zobaczmy, co robi gówniak. Zabrane rzeczy, no trudno się mówi. Ja wam i tak kupię teraz już coś. Dobra, kupiłem im krzesło i jakiś taki najtańszy komputer, no bo na nic innego ich nie stać. A ty możesz sobie dołączyć do klubu czytelnika, bo to lubisz. On by chciał porozmawiać z matką, no ale jakby na tę chwilę to nie jest ważne. Co? Czy Tomek chce dołączyć do klubu czytelnika? Dożywotne członkostwo to 250. Nie! Boże, nie ma opcji. Możesz sobie pograć w grę komputerową jak normalny dzieciak. Ta jest taka głodna i śmierdząca, że już wytrzymać nie może. Wyłącz ten telewizor durny. Bo ktoś tu wrócił z pracy. Ale masz beznadziejny strój do tej pracy. No ale okej. Nie wiem, może zadzwonisz sobie do twojego, w sumie jakby nie patrzeć już chłopaka. Pogadaj sobie z nim przez telefon i tyle. Matka ogarnięta, ogarnięta.
Zemzabi do.
No masakra, Boże, co za ciężki weekend. Chciałem zakończyć super widokiem, ale jak widzicie, muszę kogoś tutaj cały czas śledzić, bo ktoś chodzi jak gada przez telefon. Ja zachęcam was bardzo do subskrypcji mojego kanału, lajkowania moich publikacji, zostawiania jakichś komentarzy, łapek w górę, czy też w dół, oczywiście w dół nie chciałbym za bardzo. I widzimy się już we wtorek w Nowym Pobrzeżu. Do zobaczenia, cześć!